Na 3 miesiące prawko, mówi papa. Kurwa! <laughs> O, jeszcze mnie przepuścili, kurwa. Mówię, dam w pizdę. No to dałem. Dobra, jestem już po mandacie, prawko mi się anuluje na 3 miesiące za 24 godziny. Kurwa, tak szczerze, to najnormalniejsi policjanci, jakich chyba w życiu miałem okazję spotkać, bo tak normalnie dosyć sobie gadaliśmy. Nie dali mi nawet najwyższego mandatu, wiecie, ja tam <laughs> no prędkość przekroczyłem, dużo, dużo przekroczyłem. Było tak, że byliśmy jak jest, wjeżdża się na Poznań od strony, chuj wie od jakiej strony, od środy powiedzmy, od Środy Wielkopolskiej, nie? To jest w pewnym momencie takie zwężenie drogi. No i ja podjeżdżam dosyć szybko i nagle BMK mi miga, że mam wjechać przed nią, nie? Mówię, no dobra, no to wjeżdżam przed nią. Mówię, to pizda ogień, daję buta i widzę, że za mną zapierdala. No mówię, o kurwa, co jak to policja? Mówię, zwolnię, ale wiesz, no zwolnić sobie z dosyć dużej prędkości, no to był problem. No i doganiają mnie i patrzę bomby i mówię, a kurwa, 3 miesiące, jebać, pierwszy mandat, pierwszy mandat i 3 miesiące. No i zatrzymują mnie i policjant mi mówi tak. Miałem nadzieję, że pan nie odpuści i że pan będzie dalej tak cisnął, bo byśmy pana nie dogonili i byśmy pana nie mogli zmierzyć, no ale niestety zwolnił pan i zrobiliśmy 2 pomiary. On mówi, ja mówię, o kurwa, <laughs> ile? A on mówi, no 140 na 70, nie? Mówię, ja pierdolę, to co, 3 miesiące? A on mówi 3 miesiące. Tam gadamy sobie jakieś rzeczy, coś tam, ten, no i mówi mi, mandat to tam 10 punktów i od 400 do 500. Mówię, aha, a on mówi, no to tam panu dzisiaj 400, bo też nie na pieniądzach nam tutaj zależy. Szkoda, szkoda, coś tam zaczął gadać o tym aucie. Kurwa, normalni byli. Nawet mnie to tak nie boli, bo jakby był jakiś chamski chuj, to bym się zdenerwował, a tak to w sumie bez lipy. No nic, będziemy się bujać Uberem. Wiecie, co jest najbardziej zabawne? Ja prawo jazdy mam 4 lata i to mój pierwszy mandat. Dobra, no 3 miesiące będzie stała, więc trzeba coś z nią zrobić. Na pewno klapkę robię już odstającą. I może jakiś wydech, widzowie. Może jakiś wydech wsadzimy tutaj za 20-30 kafla. Żeby to kurwa darło pizdę. Szkoda by było zmarnować ten czas.
No i na chuj tak zapierdalasz, weź zwolnij. Dobra, pilnuj skanera.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.